Alleluja, alleluja, alleluja. Jan przyszedł świadczyć o światłości, aby przygotować Panu lud doskonały.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię było jej Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna. Oboje zaś byli już posunięci w latach. Kiedy w wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie kadzenia. Naraz ukazał mu się anioł pański, stojąc po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: nie bój się, Zachariaszu. Twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna, któremu nadasz imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele, i wielu z jego narodzenia cieszyć się będzie. Będzie bowiem wielki w oczach Pana. Wina i sycery pić nie będzie, i już w łonie matki napełniony będzie Duchem Świętym. Wielu spośród dzieci Izraela nawróci do Pana, Boga ich. On sam pójdzie przed nim w duchu i mocy Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do usposobienia sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały.
Oto słowo Pańskie. Kiedy wsłuchiwałem się w pierwsze czytanie, słowa pierwszego czytania i w głowie trochę biłem się z myślami, ponieważ przygotowywałem się do czytań z dnia i dopiero kiedy tutaj wszedłem, uświadomiono mi, że to jest Wigilia Narodzenia Świętego Jana Chrzciciela. Kiedy słuchałem tych słów z pierwszego czytania, to sobie pomyślałem, że to są moje słowa, chociaż wypowiedział je Jeremiasz. Bo Jeremiasz powiedział: ach Panie Boże, przecież nie umiem mówić, bo jestem młodym. Ja za nim powtórzyłem: Panie Boże, nie umiem mówić. Co mam mówić? Młody nie jestem, bo już jestem, mam swoje lata, ale nie wiem, co mam mówić. I później, proszę? Też nie wiecie. Ale genialne jest to, że Pan Bóg wie. Duch Święty wie. I tak jak odpowiedział Jeremiaszowi, nie mów, jestem młodzieńcem, czyli nie mów, ja to tak usłyszałem, nie mów, nie wiem, co mówić. Pójdziesz tam, gdzie cię poślę, do tego miejsca, gdzie cię poślę, o określonej godzinie, określonym dniu i będziesz mówił. Będziesz mówił cokolwiek ja ci powiem, bo to nie ty masz mówić, ale to ja mam mówić. To ja mam mówić. I tak zaczęły mi się otwierać gdzieś swój umysł, swoje serce właśnie na to słowo, które usłyszałem. Nie ty masz mówić, to ja mam mówić. I taki właśnie był nasz dzisiejszy patron, święty Jan. Nie mówił tego, co on chciał, ale mówił przez całe życie i czynił przez całe życie to, czego chciał Bóg.
I chociaż wielu postrzegało go jako takiego swoistego dziwaka, wiemy, że mieszkał na pustyni, jadł szarańcze, był kontrowersyjny i tak dalej, to mimo to, że taki był i jak możemy przeczytać w Ewangelii w innym fragmencie, wielu lubiło go słuchać, bo mówił Słowo Boże. Wielu lubiło go słuchać, bo żył tym Bogiem na co dzień. Świadczył o tym Bogu na co dzień. To jest niesamowite, kiedy w naszym życiu zrozumiemy, tak jak to przyjął Jan, czy nawet tak jak to przyjął wasz patron, święty Józef, którego niektórzy uważają za takiego ciapciucha, nie? Że nie umiał się sprzeciwić Panu Bogu i powiedzieć konkretnie, jak zadałbym pytanie, ale jak to się stanie, skoro nie znam żony, no, nie miałem w tym udziału. Inny mężczyzna by walnął ręką i powiedział do anioła: stary, co ty mi tu gadasz, to nie moje dziecko, nie wmawiaj mi dziecka. Dlatego niektórzy go uważają za takie pokorne ciele. Tak, panie, wezmę to. Nie. To nie było pokorne ciele, tak samo jak nie był takim pokornym cielęciem święty Jan Chrzciciel. To, co Jeremiaszowi Pan Bóg powiedział: ja dam ci moc, jeśli się otworzysz na mnie. I zarówno w życiu świętego Jana Chrzciciela i w życiu świętego Józefa to się genialnie sprawdziło. I pokazał zarówno święty Jan Chrzciciel i święty Józef, że są herosami wiary, że są prawdziwymi mężczyznami, którzy nie migają się od swoich obowiązków, którzy spełniają to, co im Pan Bóg nakazał. Żyją tak, jak chce tego Pan Bóg. To wcale nie jest powód do tego, żeby czuć się mniejszym, słabszym od tych muskularnych, od tych takich prawdziwie męskich. Nie. Bo tak naprawdę w życiu nie o to chodzi. Bo muskuły zwiędną na starość. Ale ważne jest, co jest w moim sercu i co w tym moim sercu pozostanie. W Ewangelii z dnia dzisiejszego jest właśnie to napisane, powiedziane, gdzie jest rozum Twój, gdzie jest Twoje serce, tym będziesz żył. Co jest w moim sercu, tym żyję na co dzień.
Dlatego niech ci patronowie, ten patron dnia dzisiejszego, święty Jan, który niejednemu dowalił ciętą ripostą, ale wiedział, że tak musi po to, żeby przygotować drogę Panu. Tak samo święty Józef, który przestał się bać, co ludzie będą mówić, bo wiedział, że tak należy czynić, żeby przygotować drogę Panu. Tak samo i my w naszym życiu, na każdym etapie tego życia jesteśmy zapraszani, aby służyć Panu i przygotowywać Mu drogi. Aby przez nasze czyny, przez nasze życie, przez nasze świadectwo te drogi dla innych, dla tych, które w tym momencie ich życia wydają się kręte, stały się drogami prostymi. I tak na koniec jeszcze raz słowa Pana, które usłyszał Jeremiasz z dzisiejszego czytania, bo patronem naszym jest święty Józef, waszym jest święty Józef, moim też dobrym patronem. Nie wymigywał się, kiedy Pan Bóg zlecił mu misję. I tak jak powiedziałem, każdemu z nas Pan Bóg zleca misję, taką czy inną. Cokolwiek czynimy, możemy świadczyć o Panu. Kiedy przyjdzie taki czas, że może taka pokusa, że po co to, po co ja mam żyć tą swoją wiarą głęboką, po co ja mam świadczyć moją wiarą w życiu codziennym. Przecież jestem facetem, powinienem być konkretny i tak dalej. To żeby wtedy przychodziły te słowa Pana Boga. Nie lękaj się, bo jestem z Tobą. Nie lękaj się, bo jestem z Tobą, mówi Pan. Jestem z Tobą, by Cię chronić. Amen.